Dobrze, teraz zastosowania właśnie tego, o czym mówiłem przed chwilą, w dwóch zadaniach związanych z graniastosłupem czworokątnym oraz graniastosłupem trójkątnym. Zadanie pierwsze, które macie poniżej przedstawione, polega na zastosowaniu objętości, która jest równa 224, czyli zapiszmy sobie może V jest równe 224 i od razu mogę sobie rozpisać to moje V, tak? Nie czytam dalej zadania. Wprowadzę sobie jakieś oznaczenia A, A i H, czyli ja wiem, że to jest A kwadrat H, pole podstawy razy wysokość. I teraz wiemy, że promień okręgu opisanego na podstawie ma długość 4. Zobaczcie. Podstawa. Podstawa ma długość, podstawa jest kwadratem i promień okręgu opisanego na podstawie ma długość 4. Czyli zobaczcie, jeżeli ja tutaj mam długość A, to jest mój promień opisany, czyli R, i to jest połowa przekątnej A pierwiastków z 2 na 2. Czyli ja wiem, że to jest moja czwórka, tak? Czyli A pierwiastek z 2 na 2 to jest moje 4. I wyznaczam sobie A, czyli mnożąc razy 2 mam A pierwiastek z 2 jest równy 8, dzieląc na pierwiastek z 2 mam A równa się 4 pierwiastek z 2 już po usunięciu niewymierności z mianownika. I zobaczcie, ja nie czytam dalej zadania. Ja sobie od razu uzupełniam wzór. V, czyli 224 równa się A kwadrat, a A do kwadratu to będzie 4 pierwiastek z 2 do kwadratu razy H. Czyli 224 równa się 16 razy 2 razy H, tak? Sobie to ładnie rozpisuję. <clears throat> Czyli 224 równa się 32 razy H. H jest równe w tym przypadku ile? No to musimy sobie zobaczyć. 224 podzielić na 32, no to chyba 7, co? 7 razy 30 to jest 210 i dodać 14, 224, wszystko się zgadza. Mam już H. I teraz dopiero uzupełniam sobie rysunek. Tutaj wszystko A jest równe 4 pierwiastek z 2, tutaj też. Patrzę, co ja mam policzyć w zadaniu. Mamy wyznaczyć miarę kąta między przekątnymi sąsiednich ścian bocznych wychodzącymi z jednego wierzchołka. Przekątne wychodzące z jednego wierzchołka sąsiednich ścian bocznych, czyli to jest ta i na przykład niech będzie ta. Od razu sobie łączę, czemuż by nie. I teraz tak. Mam obliczyć ten kąt. Kąt między przekątnymi sąsiednich ścian bocznych wychodzącymi z jednego wierzchołka. Wszystko się zgadza. Mamy tutaj trójkąt równoramienny, jakby nie było. Dlaczego? Zobaczcie. Jeżeli ja sobie tu uznam jakąś długość b i b. Zobaczcie, mam a kwadrat plus h kwadrat równa się b kwadrat. Tutaj jest to samo, czyli mogę sobie stwierdzić, że to jest trójkąt równoramienny. Mało tego, mogę sobie tutaj wyznaczyć, że to jest przekątna kwadratu. Jesteśmy, kurczę, w podstawie, w kwadracie, tak? Czyli sobie policzę a pierwiastek z 2 to jest 4 pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2, czyli 8. Natomiast nasze b kwadrat To jest h kwadrat dodać a kwadrat i liczę b kwadrat. B kwadrat równa się h do kwadratu, czyli 49, dodać a do kwadratu, to już liczyliśmy, nasze a kwadrat to jest 32, czyli łącznie 81, czyli b jest równe 9, ponieważ jest to liczba dodatnia. I teraz ja mam ten kąt policzyć. Narysujmy sobie go, ten trójkąt. Tu jest ten kąt. Tutaj mam dziewiątkę, dziewiątkę, mam ósemkę, tak? Całość. To jest trójkąt równoramienny. Mogę go podzielić, tak? Na dwie części. Tutaj jest kąt prosty, prawda? Czyli mamy wyznaczyć miarę tego kąta. Więc zobaczcie, jeżeli tutaj jest 8, to tu mam po 4. I teraz, żeby wyznaczyć miarę tego kąta, mogę wyznaczyć tak naprawdę miarę kąta połowicznego i potem pomnożyć razy 2, tak? Tutaj zastosowanie karty wzorów, tej końcowej karty wzorów, tak? Zobaczcie, funkcja trygonometryczna sinus, sinus gamma przez 2, co to jest? To jest 4 do 9, prawda? Czyli mamy 4 do 9, więc z karty wzorów mogę odczytać, że gamma przez 2 wynosi ileś tam, tak? 4 przez 9 to jest 0,4444, tak? 0,444 i tak dalej. I po odczytaniu z karty wzorów możemy stwierdzić, że to jest około 26 stopni. Czyli mnożąc razy 2 obie strony, wychodzi, że ten nasz kąt gamma, czyli kąt pomiędzy sąsiednimi przekątnymi ścian bocznych, wynosi około 52 stopnie. I to jest koniec zadania, tak? Czyli zobaczcie, rozpisywanie jakichś kluczowych postępów w zadaniu, wyrysować sobie podstawę, zobaczyć, czym jest ten promień okręgu opisanego na podstawie, tak? Że promieniem jest akurat w tym przypadku połowa przekątnej. Dalej, podstawianie, nie patrzę dalej na zadanie, obliczę co mogę, dopiero potem idę dalej, tak? Czyli obliczenie na przykład stwierdzenia Pitagorasa B, wyznaczenie przekątnej kwadratu. Zobaczmy na inne zastosowanie, czyli zadanie, które w tym momencie macie poniżej. Mamy tam graniastosłup prawidłowy trójkątny od podstawie ABC, dolnej i górnej A', B', C'. I teraz przekątna ściany bocznej tworzy z krawędzią podstawy kąt 60 stopni. Zobaczcie. Przekątna ściany bocznej, narysuję, żeby było ładnie widać, z krawędzią podstawy. Kąt 60 stopni. Nawet nie czytam dalej. Jeżeli ja tutaj sobie oznaczę A, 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 wprowadzam oznaczenie nie boję się i tutaj H, to mogę sobie zastosować funkcję trygonometryczną w tym trójkącie prostokątnym, tak? No bo jeżeli bym sobie wyrysował ten trójkąt, ten trójkąt nazywa się BCC', BCC', I tutaj mamy H 60 stopni i A, to mogę wyznaczyć sobie jakąś zależność między tymi bokami, czyli skorzystać z funkcji tangens 60 stopni jako H przez A. Mam dwie przyprostokątne w trójkącie prostokątnym, czyli pierwiastek z 3 to jest H przez A, czyli H jest równe pierwiastek z 3a. Zobaczcie, mamy jakiś kluczowy postęp w zadaniu, mamy uzmienioną jedną niewiadomą od drugiej. Mamy napisane, że pole ściany bocznej graniastosłupa jest równe 2 pierwiastek z 3. Dowolnej ściany bocznej jednej. Czyli zapiszę sobie tak, PB1, czyli pole jednej ściany bocznej jest równe 2 pierwiastek z 3. Zobaczcie, naszą ścianą boczną może już się tak uczepmy tej ściany bocznej BC, C', B', BC, C', B' i mamy znowu H i A. No to pole tej jednej ściany bocznej to będzie A razy H. PB1 to jest 2 pierwiastek z 3, natomiast w miejsce H mogę wpisać pierwiastek z 3a, czyli mam A razy pierwiastek z 3a i te pierwiastki mi się skrócą. Otrzymam, że A kwadrat jest równe 2, czyli przy założeniu, że A jest dodatnie, mamy A równe pierwiastek z 2. Uzupełniam sobie rysunek, tu jest pierwiastek z 2, natomiast tutaj będę miał wtedy pierwiastek z 3a, czyli pierwiastek z 6. I teraz dopiero liczę. Patrzę, co ja mam policzyć. Mamy policzyć pole trójkąta ABC'. Muszę go sobie znaleźć. A, B i C'. No to tak mniej więcej tutaj. O, o, no i tutaj. To jest pole tego trójkąta. Co ja do niego potrzebuję? Może sobie go wyrysuję. A, B i C'. Mamy tutaj podstawę A, czyli to jest pierwiastek z 2, ale potrzebuję do niego jeszcze wysokość. Oznaczę ją sobie jako H, tak? No to ta moja wysokość będzie w tym miejscu. Zobaczcie. Pyk. I ona jest jakoś nachylona do płaszczyzny podstawy. Zobaczcie, tutaj możemy sobie skorzystać z trójkąta prostokątnego. Tu jest to moje H, tak? Czyli muszę wyrysować kolejny trójkąt. Zobaczcie, ten tutaj. Załóżmy, że w tym miejscu mamy punkt jakiś, nie wiem, D. Więc mam trójkąt cyk, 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 D, C', C, gdzie jego wysokością jest H, czyli pierwiastek z 6. Tutaj mam wysokość trójkąta równobocznego, to jest właśnie wysokość. Pamiętajcie, jeżeli macie stworzyć jakiś kąt tutaj, akurat w tym przypadku i w tym przypadku, zawsze idziemy albo po przekątnej, albo po wysokości, zależy w jakim graniastosłupie idziemy. W tym przypadku no trójkąt nie ma przekątnych, tak? Czyli idziemy po wysokości, bo tutaj ona w tej płaszczyźnie podstawy jest nachylona pod kątem prostym, ta prosta. Natomiast tutaj jest pod jakimś tam innym kątem, tak? Czyli tutaj mamy naszą wysokość h, natomiast tutaj mamy a pierwiastek z 3 na 2, czyli a pierwiastek z 3 na 2 wysokość trójkąta równobocznego, czyli pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 3 na 2, czyli pierwiastek z 6 na 2. I mogę z twierdzenia Pitagorasa policzyć sobie h, czyli h kwadrat Równa się pierwiastek z 6 na 2 do kwadratu dodać pierwiastek z 6 do kwadratu. Czyli mamy h kwadrat równa się 6 na 4 dodać 6, czyli innymi słowy 7,5, bo tutaj mamy 3 drugie, czyli 1,5. Dodać 6, 7,5, czyli 15 drugich. Oczywiście wiemy, że nasza wysokość jest dodatnia, czyli mamy pierwiastek z 15 przez pierwiastek z 2, nic nie szkodzi, możemy tak zostawić. I liczymy pole od razu. Pole trójkąta ABC', czyli to, o co pytają w zadaniu. To jest 1 druga podstawa, czyli pierwiastek z 2, razy wysokość, czyli pierwiastek z 15 przez pierwiastek z 2. I ładnie mi się te pierwiastki skracają, czyli mamy pole trójkąta ABC' jako pierwiastek z 15 przez 2. I to jest poprawny wynik. Zobaczcie, jak trzeba zadania ze stereometrii związane z bryłami rozpisywać.